Ja jestem bardzo zadowolony. Znaczy na nas bardzo duże wrażenia zrobiły imienne zaproszenia, które są zawsze mile widziane, także nie wypadało odmówić, przyjechaliśmy. Pierwsze sesje bardzo ciekawe, pierwsza w szczególności bardzo nam się podobała.
Taka konferencja zawsze podnosi świadomość na różne aspekty. No dzisiaj oczywiście rozmawiamy o security, ale security w konkretnych aspektach. No, podejście jednoplatformowe, czy może, że tak powiem, dedykowane rozwiązania. Z drugiej strony fajny temat dotyczący tożsamości. Często inwestujemy duże środki w to, żeby zabezpieczyć się przed tymi dużymi atakami, czy też najbardziej powszechnymi, a tak naprawdę cała historia zaczyna się od użytkownika i dobrze zabezpieczonego chociażby hasła zbudowanego z odpowiedniej ilości znaków, czy też włączonego MFA.
Fajnie dowiedzieć się, jakie w tej chwili są trendy, jakie rzeczy się tam pojawiają. Jesteśmy teraz troszeczkę, trochę zmieniliśmy sobie, my budujemy infrastrukturę u nas, budujemy IT i w związku z tym potrzebujemy pewnej wiedzy i na takich konferencjach taką wiedzę myślę, że jak najbardziej zdobywamy. Po to, żeby można było jak najlepiej te systemy IT u nas przygotować.
Jednym słowem, rewelacyjnie. Generalnie brakowało takich eventów na pewno w tym okresie pandemicznym, także czapka z głowy, że podjęliście się tak trudnego wyzwania zorganizowania konferencji. I druga czapka z głowy za poziom, ponieważ no, po pierwsze profesjonalizm, z którym się wykazaliście przy samej organizacji, jak i sam poziom, chociażby wizualny oprawy całego eventu, naprawdę robi fenomenalne wrażenie. Także czapka z głowy.
Poziom jak zwykle wysoki. Cieszę się, że mogłem dotrzeć, bo w ostatnich latach też wiadomo, że pandemia sporo zmieniła. Poza tym cyfrowa transformacja też jest wyzwaniem dla wielu organizacji i myślę, że jakby uczestnictwo w takich eventach też często pozwala nam otworzyć oczy i spojrzeć szerzej na rynek i to, co się w nim zmienia, a zmienia się dużo.
Jak zwykle dużo niuansów, dużo ciekawostek z tego świata sieciowego od kluczowych partnerów, firm. Jestem bardzo zadowolony, myślę.
Jestem zachwycony. Po pierwsze jestem zachwycony, że miałem szansę tu wystąpić. Niesamowita atmosfera, wielu ludzi i od razu widać, że sami eksperci, tak? Eksperci, ludzie świadomi, ludzie biznesowi. To mi się bardzo spodobało. Bardzo też fajne jest to, że dalej są takie eventy, że dalej one zbierają tak dużą frekwencję. To pokazuje, że ta cyberbezpieczeństwo w tym momencie jest bardzo dla wszystkich ważne. I wystąpić, podzielić się z nimi własnymi wnioskami, to jest naprawdę wspaniała rzecz. Za to bardzo dziękuję.
Przede wszystkim na początku bardzo chciałam podziękować za udział w konferencji mój i moich współpracowników. Dla ludzi tworzących SOC są to informacje, które na pewno nam się przydadzą. Tak, przede wszystkim różne rozwiązania z rynku, rozwiązania dotyczące narzędzi monitorujących bezpieczeństwo. No to jest to, co nas bezpośrednio interesuje, więc jeszcze raz dziękuję.